Czy jesteś zagubionym wędrowcem pośród pustyni życiowego szlaku? Film ten jest dla każdego, kto pragnie zmienić swoje słabości w niepokonaną potęgę. Na szlakach pustyni życia. Wędrując przez życie niczym nomad, często przemierzasz samotnie otaczające cię przestrzenie, niewypełnione żadną treścią. Jestem tu, aby cię prowadzić przez bezdenne morze samotności i być dla ciebie przewodnikiem przez ocean pustyni, który nie daje żadnej nadziei. Przeciwności życia są niczym ziarna piasku przenikające w twoje wnętrze, a oczy zasłonięte ostrym pyłem codzienności przesłaniają horyzont, ukrywając istotę rzeczy. Często gubisz się w zamieciach i burzach piaskowych życia. A gdy nikogo wokół nie ma, cierpienie i samotność wypełnia tylko szum wiatru, podkreślając twoje zagubienie. Co krok zapadasz się pośród ruchomych wydm i pułapek, zastawionych na ciebie przez nieżyczliwych. Podążasz jednak odważnie dalej, niosąc bagaż traum, krzywd i rozczarowań. Oczywiście mógłbyś zatrzymać się, czekając, aż zawieje piaskowe miną, ale wtedy zapadłbyś się w odmęty pustyni na zawsze, pozostając niezauważonym. Czy naprawdę tego chcesz? Pętla cierpienia, na której targasz za sobą ciężar nie do udźwignięcia, zaciska się na twojej szyi, ale przypominasz sobie o starym scyzoryku, który kiedyś dostałeś od przyjaciela. To znaczy, że kiedyś miałeś kogoś, kto cię cenił, dla kogoś coś znaczyłeś, o czym świadczy ten dawny dar. Bez otwierania ostrza, w myślach odcinasz sznury krępujące twoją duszę i umysł bagażem traum, lęków, rozpaczy i bólu. Weź głęboki oddech, lina twojej uwięzi pęka, a ty stajesz się wolny. Podążasz dalej, patrząc na słońce, mimo że oczy i gardło gryzą cię zamiecią przeciwności na drodze życiowego szlaku. W zamieci dostrzegasz oazę. Toboły, które odciąłeś, zostają za tobą, zapadając się coraz głębiej w twojej świadomości i piaskach pustyni życia. Słowa są jak latarnia w ciemnościach prowadząca do lepszego jutra.
Twoja podświadomość przemienia właśnie horyzont przyszłości, ze spalonej suszą w urodzajny zielony sad pełen owoców na drzewach twoich talentów, danych tobie w zamian za niezłomność i wiarę w to, że za horyzontem istnieje lepszy świat. Odrzuć iluzję tkwiącą w twoim umyśle. Fata Morgana ta kradnie ci życie, zasłaniając prawdziwą oazę i źródło życia. Ty też możesz tam dotrzeć, przezwyciężając lęk i zamieniając swoje słabości w niepokonaną potęgę. Uwierz w to, że nawet pośród największych przeciwności i samotności istnieje nadzieja na odnalezienie oazy, na odnalezienie siebie i własnego potencjału.